Tutaj mamy mały problem. Padał deszcz i ten cały rów, to znaczy człowiek z tą maszyną, z tą małą kopareczką nie zdołał przerwać korzeni, żeby wyciągnąć właśnie w tych miejscu pod tymi korzeniami ziemię. I wskutek tego mam takie jakby komory na całej długości rowka czy rowu. Tu jest drugi. I zobaczcie, że deszcz padał, leciała woda z dachu. I tutaj nawet widać, że przebiła się przez tą pierwszą zaporę do drugiej komory, natomiast dalej jest bez wody. I teraz mam wodę na wysokości prawie że rury drenażowej. Muszę się jej pozbyć. Teraz tutaj wlazłam nawet do tego rowka tutaj i korzenie poucinałam i zaczęłam wybierać tą ziemię tutaj. Zaczęłam ręcznie wybierać tą ziemię. I teraz przerwę ten film, wybiorę tą ziemię, spowoduję, że ta woda przepłynie dalej. No i wsiąknie. Jak wsiąknie, to dalej zacznę pracować. Następną czynnością powinno być podsypanie żwirem. Tutaj zasypanie żwirem, nie wiem, tak gdzieś na 5 cm, może na 10 całego rowka. O, tutaj jest następna przegroda, gdzie człowiek z kopareczką nie dał rady przekopać się przez to ze względu na potężny korzeń. Tu następne miejsce. No i zobaczcie, jak te korzenie wyglądały. Wcześniej, na początku już te korzenie wybrałam. Tutaj nawet <laughs> mam narzędzia. Piła jedna, szczypce takie większe, piła druga, no i tyle korzeni dotychczas wycięłam. To na razie przerywam. Jak spowoduję, że woda przeleci w następne komory, to znaczy no po prostu się da radę wsiąknąć albo przelać się do następnych komór tutaj dalej, na dalszą długość i no musi zniknąć, żebym zaczęła ten żwir tutaj taczkować i sypać i potem tą czarną rurę drenażową. Jeszcze powinna być owinięta takim <clears throat> specjalnym materiałem, który nie pozwoli, jak będzie zasypana też żwirem, może małymi kamieniami, nie pozwoli tym małym cząstkom przejść do środka przez te otworki, które są na całej długości rury. A zatem jest tutaj już lepiej, jak widać, wszystkie elementy podkorzenne, czyli ziemia została usunięta. Przejadę tutaj, żeby pokazać. Ostatnio trochę padało i tutaj woda wleciała z dachu, z poprzedniej nitki drenażu. Tak to już wygląda, czyli mam tu wykopaną ziemię spod korzeni. I następny problem jest taki, żeby tą rurę drenażową tak położyć, żeby miała lekki spadek. To jest około 15 czy nawet więcej metrów od początku. Proszę zobaczyć, ile mam tutaj korzeni wyciętych. Oprócz tych, które nie dało się wyciąć, oczywiście. Dobrze, spróbujemy tak z tym nagrywaniem. Postawię tutaj kamerę w ten sposób. O, stoi. I teraz wykombinowałam sobie coś takiego, że mam tu taką starą rurę spustową. Włożę ją tutaj do końcówki tej rury drenażowej.
Muszę przynieść poziomnicę. O proszę, mam tu taką długą, dwumetrową poziomnicę i będę teraz ustalać poziom na tej rurze i lekko układać tą rurę i lekko jakoś to opuszczać. Nie wiem jeszcze, jak to dokładnie <laughs> ma być zrobione, ale zobaczymy, co się da tutaj, co z tego wyniknie. Cała idea ma polegać na tym, że proszę zobaczyć, w tym momencie to oczko pokazuje, że nie jest, że jest lekko przesunięte między tymi dwoma kreseczkami. Jak będzie między dwoma kreseczkami, to wtedy jest ustalony poziom. Czyli z tego wynika, że koniec poziomnicy jest obniżony w dół. I teraz muszę tą rurę tak podnieść tutaj na końcu. Tutaj. Znaczy może nie na końcu, ale w pewnym tutaj miejscu. Tu podstawiłam cegłę, żeby ona mniej więcej zachowywała poziom. A właściwie powinna być leciutko od poziomu w dół. I potem następny odcinek rury, następny odcinek, następny. Chyba tak jakoś. No dobra, to na razie tyle.
Wymyśliłam sobie, że będę tą rurę podkładać, znaczy kłaść na takie klocuszki, które będę tam w odpowiednich odstępach układać na te ustalone tak na stałe <clears throat> kamienie lub cegły. Zobaczymy, jak to jest. Tyle tutaj na razie mam, nacięłam piłą zwykłą do drewna.
Teraz udałam się po fachową pomoc, bo nie jestem pewna, czy na samym początku to oczko, spadek tej rury jest odpowiedni, żeby na samym końcu też to tam się zgadzało. Więc za chwilę przyjdzie mój tutaj mąż i oceni, czy to będzie dobrze, czy źle. Może to trochę obniżyć trzeba. No nie jestem pewna, być może trochę obniżyć. Zobacz. Te oczko, nie? Jest tak. Jak podnieszę, żeby do poziomu, to zobacz, jak to jest.
Troszkę niżej musi być.
Co?
Troszkę niżej.
Niżej?
Mhm. Mniej niż pół oczka, Maria, żeby był na tej długości.